Witajcie widzowie w mojej nowej serii na kanale, czyli Don't Starve Together Przez świat z Wendy. I w ostatniej ankiecie wybraliście, żebym wybrał na grę tą postacią i dzisiaj będę chciał poeksplorować oczywiście świat i zrobić, no, jak na początku te początkowe surowce, gdzieś tam trawę, patyki. I jakby ktoś nie wiedział, Don't Starve Together to gra, w której możecie zagrać z kolegami, jak sama nazwa wskazuje. I przy okazji mm, obserwować ten dziki świat i zdobywać mnóstwo wszelakich, wszelakich zasobów. No, no i oczywiście przeżyć. Więc tutaj zbieramy oczywiście podstawowe zasoby tam. Trawę, patyki, kij, krzemień, jedzenie. No jak w, praktycznie w każdej grze survivalowej. Jeśli ktoś lubi klim, klimaty gier survivalowych, to Don't Starve Together na pewno mu się spodoba. Dzisiaj więc wziąłem sobie siekierę. Zetniemy tam parę drzew. Wendy to postać, która ma, która zadaje mniej obrażeń, ale, dos-, ale także wolniej spada sanity od wszelakich, no, po prostu wolniej spada sanity. Także ma super siostrę Abigail, która potrafi, która potrafi zabijać dosłownie wszystko. Można ją łatwo włączyć i wyłączyć. Też, też można zrobić tak, by, by Abigail zabijała dosłownie wszystko, co widzi. Więc Wendy bardzo łatwo się farmi zasoby.
Widzicie? Abigail morduje pszczoły. To nie wszystko. I Abigail wraz po prostu z dnia na dzień rośnie jej więcej, jakby, nie wiem jak to powiedzieć, właśnie z głowy mi uciekło słowo. Ach, nie będę wiedzieć. Nie przypomnę sobie. To już mamy pięć motylków. Też nam się przyda. I Wendy specjalną zakładkę, w której może tworzyć mikstury ulepszające Abigail. Hmm. Ale mikstury są one strasznie drogie i raczej nie używa się ich za często. Więc tak. Że ona ma specjalną strukturę, w której może ona odnawiać sanity. Właściwie nie wiem, dlaczego ona ma tą strukturę. Robi się przydało jakaś struktura, której, która nie wiem, jakoś zwiększa jej regenerację życia albo coś. Dla mnie to jest bez sensu. I też bez sensu jest dla mnie ten crafting kwiatka Abigail, skoro Wendy startuje z tym kwiatkiem. To jest bez sensu. No więc, dobrze, więc pytanie. Gdzie chcemy się osiedlić? Bo tam jeszcze nie my, jeszcze nie mamy jakiegoś zarysu świata. Tylko dopiero tyle wyeksplorowaliśmy, no ale gdzieś wypadałoby się osiedlić. Myślę, że w tej serii myślę, że dobrze będzie się osiedlić gdzieś, gdzie jest łatwy dostęp do surowców. Czy na przykład, nie wiem, gdzieś na przykład koło bawołów. Myślę, że to, myślę, że to jest dobry, dobry pomysł. Szkoda, że Właśnie Wendy nie ma jakichś perków umożliwiających szybszy. No nie ma perków dos- dostosowanych do zbierania zasobów, bo ona ma tylko jakby pod walkę i pod eksplor świata. No. Sama w walce nie jest jakaś potężna, ale jej, ale jej duch to jest bar- bardzo potężny akurat w walce z małymi przeciwnikami, no bo z bossami to on radzi, radzi sobie okropnie. Z bossami, którzy mają atak obszarowy. O, mi się siekiera rozwaliła. No, no to trudno. Już morsy znaleźliśmy. Morsy nam się bardzo przydadzą w zimę, ponieważ w inne pory roku poza zimą to jest po prostu taki czarna plama, ale w zimę tutaj wyrasta, jak tutaj możemy na mapie zobaczyć, takie iglo, w którym pojawia się mors. Mi znowu uciekło z głowy. Pojawia się mors. Z tego morsa może dropnąć albo super czapka, albo, albo kieł, z którego można zrobić Walking Cane'a. Więc bardzo pożyteczny ziomek. Już muchosmoka znalazłem. Się na razie muchosmok nie przyda. Lepiej się też nie zbliżać. O. Tutaj są części Shadow Pieces, czyli bossa. Właściwie trójki, boss, trójki bossów, którzy przyby... No to jest po prostu kawał, jest po prostu rzeźby trójki bossów. Na razie nam się oni nie przydadzą. Podporką trawa. O. Gdzieś niedaleko powinny być jeszcze figury tych bossów, znaczy no części. No zobaczcie, tutaj każda ta figura przedstawia innego mechanicznego, ale każdy z nich, ale każdemu z nich czegoś brakuje, że Bishop nie ma głowy, wy, ten, że, znaczy ten i ten nie mają głowy, a ten nie ma swojego rogu. O, tak to lepiej powiem.
O. No i mamy kolejny dzień. I super. Marmur dla Wendy bardzo się przyda, ponieważ z marmuru można robić marmurową zbior-, zbroję, tutaj pokażę. Marmurowa. Marmurowa zbroja daje dziewięćdziesiąt pięć procent ochrony przed obrażeniami. Ona jest dosyć tania, bo wymaga tylko marmuru i lin. Więc tylko pamiętajcie, żeby część tego marmuru przeznaczyć na nasiona marmurowe. O. Ponieważ będzie strasznie słabo, jeśli wykopiecie wszystkie figury. Znaczy, jak wykopiecie cały marmur ze świata i przemielicie go na te. Matko, znowu mi uciekło na zbroję. O. No. Tutaj. I niedaleko jest Warholm. Warholm to jest inaczej tunel robaka, który o, tutaj mamy. Abigail. Abigail robi, działa świetnie. Wendy, kiedy bije, to sami, to ale nie, atakuje wszystko. Z, zginę. Dobrze, że mi Abigail nafarmiła tych kluczyków. Czy tutaj rozwalić te kopce psów gończych. One są są niepotrzebne nam. Na razie, o. Jest skały ze złotem. Co mi... A. Skały ze złotem można rozpoznać tym, że mają jakby takie żółte chrostki na sobie i są większe od tych skał, a te skały dają nie złoto, a saletrę. Saletra, a złoto to dwa in... to w ogóle co innego. Trzeba mieć to na uwadze. O. Hmm.
No. I pamiętaj, pamiętajcie, żeby w początkowych dniach zdobyć oczywiście te podstawowe zasoby, ale także, żeby zdobyć dużo drewna, kamienia i złota. Bo złoto nam jest potrzebne do maszyn nauki. I, a kamienie są nam potrzebne na młotki, a drewno nam są potrzebne na ogniska. Zobaczmy, gdzie nas przeniesie ten tunel robaka. Wormhole. Bo wormhole to inaczej też... O, dość daleko nas tepło. To też inaczej... Kurde, znowu mi z głowy uciekło. To jest właśnie teleporter. I te teleporty są połączone ze sobą. Bo, że wchodzicie jednym i wychodzicie drugim. Więc tak to działa. Tutaj jest część Shadow Pieces, czyli właśnie tego bossa, o którym wam mówiłem. To jest akurat głowa, głowa Bishopa. A, i kiedy nosimy ją, to wtedy tracimy dostęp do slotów ciała, ciała i ręki. Kiedy wezmę coś do ręki, no to postać wtedy zdejmuje z pleców tą figurę i też strasznie powoli ją nosi. O, to jest chyba to jest chyba sawanna, na której są bawoły. Ale tutaj żadnego nie ma. O, tylko pająki są. Na razie nam się pająki nie przydadzą. Znalazłem kolejny biom z skałami. To jest biom skalny. Tutaj jest oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, dużo skał z saletrą i złotą, i złotem. I także z sępami, które jeśli się je zaatakuje, to wtedy od razu odlatują, ale kiedy podłoży im się jakieś mięso, to im się je zabierze, to wtedy są agresywne. Więc to też trzeba mieć na uwadze. Tutaj trzeba zbudować pierwszą maszynę nauki. Ej. Albo prezent mam. O. No i zobaczymy, co trafię z prezentu. Spodnie do munduru. Taki syf trochę. Pamiętajcie, kiedy postawicie swoją pierwszą maszynę nauki, pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić, to plecak. Tak. Włócznia. Jeśli chcecie, to łopatę.
Nie te. Rozwalcie sobie. Pamiętajcie, żeby mieć przy sobie młotek właśnie wykopywania tych struktur, bo kiedy, jak widzicie, dam wam przykład, kiedy na maszynę nauki są nam potrzebne jedno złoto, cztery kłody, cztery kamienia, to wtedy, kiedy rozwalimy ją młotkiem, odzyskamy tylko połowę surowców, ale odzyskamy no, jakby cały kamień, <laughs> znaczy no, jeden samorodek złota, ponieważ nie możemy otrzymać jakby jednej drugiej o samorodku złota. No, czegoś takiego nie ma w grze. Pamiętajcie, kiedy zrobicie ognisko, powinniście zawsze powinniście przypiec jedzenie, bo wtedy odnowi wam więcej życia. Tutaj na przykład surowe marchewki odnawiają jeden punkt życia, a upieczone dają trzy, więc całkiem fajnie. A surowe jagody dają, nie dają życia, ale przepieczone odnawiają jeden punkt głodu, <laughs> znaczy jeden punkt życia, o. Jest bardzo fajnie. Właśnie. Pamiętajcie, że w pierwszych dniach eksplorować świat, żebyście znaleźli jak najwięcej biomów, jak najwięcej tych właśnie tych surowców. Bo każdy surowiec tutaj się przydaje. Jedwab na przykład przydaje się ty, na cylinder, który natomiast jest niezbędny do zrobienia pesticylindratora, czyli pierwszej maszyny na magii. Jeśli macie problemy z tym życiem, powinniście albo zabijać kwiatki, albo zbierać niebieskie grzyby, albo właśnie zabijać pająki. Z pająków jest szansa na dostanie gruczołu pająka, który odnawia osiem punktów życia, więc no, to całkiem spoko. Jest, a jeszcze taka mała ciekawostka ode mnie. Nie.
Kiedy przywołamy Wendy, dostaniemy piętnaście punktów H P, znaczy sanity, a kiedy ją schowamy z powrotem do kwiatka, to wtedy tracimy piętnaście sanity. O. Więc no. Znowu mi to słowo uciekło z głowy. Nie wiem dlaczego mi, jak nagrywam, to mi słowa uciekają z głowy, nie wiem. Nie wiem dlaczego. I kolejny tunel robaka. Zobaczmy, gdzie tam nas proporcje. Tutaj. A tutaj już byliśmy, no to możemy się cofnąć jeszcze raz tam. Jeśli jesteście początkującym, początkującymi, to lepiej, żebyście się nie zbliżali na bagna bez jakiegoś pancerza, bo tutaj można stracić naprawdę mnóstwo życia. Wieczorem i w nocy z takich rozwalonych chatek jak wychodzą mermy. To są bardziej, to są agresywne wersje tych świń, które są silniejsze i szybsze. A wie, a w wieczory i nocy wychodzą z takich kokonów pająki. Więc jeśli nie chcecie pająków na swoim świecie, to polecam wam je jak najszybciej wybijać. Jak właśnie w dzień. Tak, jeden punkt życia. Bym zginął prawie. Właśnie o tym mówiłem. I też pamiętajcie, żeby się nigdy na bagnie nie zatrzymywać, bo jeśli się zatrzymacie, to możecie już pożegnać się ze swoim życiem i z klawiaturą, jeśli jesteście bardzo agresywni. Znalazłem coś. O. To jest biom tych meteorytów. Tutaj w niektórych cyklach będą, zaczną spadać meteoryty. Więc jeśli... Więc to... Więc ten biom jest fatalnym miejscem na bazę. I lepiej, żebyście się nie osiedlali na tym biomie i przy tym biomie.
O, z tych miod, z tych pszczół wypada miodek, który na surowo, znaczy, który normalnie odnawia dziewięć punktów głodu i trzy życia. Więc całkiem fajnie. Jeszcze chwilę rozwali, rozwali się ten miód, dostajemy plaster miodu i kolejne trzy miodki. Więc całkiem spoko. Tutaj sobie weźmiemy. I chyba będę powoli kończyć ten film. Tą jedną wielką czystką. Tą jedną wielką czystką na pająkach. No i Abigail niszczy domy pająkom. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!